Robiliście już poszukiwania kiedyś w takim klimacie? Bo to jest mój pierwszy raz. To wam mogę powiedzieć, to jest mój pierwszy raz. Zobaczcie. Coś niesamowitego naprawdę. Cześć, dzień dobry, witajcie po raz kolejny na moim kanale MarcinHistoriaVenandi. Powiem tak, jestem na polu. Dzisiaj mówię, wyskoczę na pole, wyskoczę zweryfikować to pole. Mnie to pole bardzo, ale to bardzo ciekawi. Nie mam dużo czasu, jak zwykle. Rano był targ staroci, po południe mówię, no dobra, jakiś wypad na ewentualnie to pole, zobaczymy. Naprawdę jestem sam ciekaw, co tutaj może wyjść. Chcę to zweryfikować. Powiem wam tak, ciekawa historia. Ten dom z tyłu za mną, bo właśnie pokazuję go palcem, pochodzi z początku XX wieku i była to rozdzielnia elektrowni. Na końcu XIX wieku był tutaj młyn. Te budynki młynu stoją tutaj w tych krzakach jeszcze, a później na początek XX wieku na mapie już jest jako elektrownia. Czyli ten młyn istniał do końca XIX wieku. Więc dlatego, jeżeli był młyn, to mógł istnieć tutaj 300 lat. Więc dlatego trzeba to zweryfikować, co tu można znaleźć i co tu może jeszcze być. Naprawdę nie mam czasu. Chcę to jak najszybciej załatwić, chcę to jak najszybciej zrobić. Nowi widzowie, zostańcie dłużej, na pewno coś wpadnie, na pewno będzie ciekawiej, na pewno parę ciekawostek jeszcze zobaczycie na tym kanale. Moi, że tak powiem, starzy widzowie, nikogo nie obrażając, dziękuję wam bardzo za lajki, dziękuję wam bardzo za subskrypcję. Za subskrypcję, przecież jesteście subskrybentami. Dziękuję wam bardzo za komentarze i co? Wbijam. Chcę się rozłożyć, dostroić i zobaczymy, co tu będzie się działo. Także mam nadzieję, że to za chwilę. No i fajnie, mamy pierwszy sygnał. Nie wiem, czy już go mam, chyba jeszcze nie. Jest. Tutaj? Nie. No, to może coś być większego. Słuchajcie, zaraz się włączę. Słuchajcie, sygnał 15. I zobaczcie, co nam tu wychodzi. Co nam tu wychodzi, zobaczcie. Zobaczcie, co nam tu wychodzi. Ja przepraszam, że tego nie widzicie tak dokładnie. Przez chwilę byłem oczywiście rozkojarzony. Ale zobaczcie, co nam tu wychodzi. Pierwszy sygnał. Ciekawe, co to jest.
Ale już powiem, że fajnie, naprawdę może się fajnie zacząć. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Stan normalnie niesamowity. Może to być oczywiście jakaś od kawałka maszyny rolniczej, ale nie wiem. Jak ktoś wie, oczywiście pisać, komentować, co to może być. Ja wstawię oczywiście jeszcze lepsze zdjęcie. No i dobra, lecimy dalej. Fajna sprawa, zaczyna się chyba dobrze. No i słuchajcie, kolejna taka. Nie wiem naprawdę, co to jest. Oczywiście ja wam pokażę później, co to jest dokładnie i napiszę. Ale kolejna taka. To kiedyś tak myślałem o tym, że ja już kiedyś takie rzeczy znajdowałem. I to były kule kartaczowe, które tutaj szedł jakiś, nie wiem, czy sznurek, czy coś takiego. Po prostu jak one były wyrzucane, to one się rozpadywały. Ale ile w tym prawdy, to nie wiem, nie powiem wam. Ale naprawdę jest niezła sprawa. Także druga taka kuleczka. Idę ją zanieść, nie będę ją chodził, nosił. Taki materiał widzę dosyć mocny. Może to być oczywiście też coś rolniczego, tak jak mówię. Ale zobaczymy. Dobra, do następnego. Przedmiot jest w mojej ręce. Nie wiem, co to jest. Zaraz będziemy tu otwierać. Ale chyba czuję, co to jest dokładnie. Muszkietówka mała. Oczywiście, jak najbardziej. Dawno nie miałem, muszę wam powiedzieć. Także tym bardziej cieszy. Także jest mała muszkietówka. Także podejrzewam, że faktycznie może coś mieć to wspólnego tutaj z walkami. Może być, wcale się nie zdziwił, a z drugiej strony też tereny łowieckie. Druga sprawa, sprawdziłem te kule. No coś tam świeci, że niby mogą być pociski ogniowe, coś takiego. No zobaczymy, nie? Naprawdę. Może to być pocisk nie kartaczowy, tylko po prostu taki pocisk jakoś tam się dziwnie nazywa. Dobra, miesza z tym. Także mamy coś zaczyna się dziać fajnie. Powiem tak, za jakiś czas na pewno będę nagrywał w ciemności. To już wiem na pewno. Mam jakiś sygnał kolejny. No dobra, chyba to jest. No i co mamy? No guzik. No mamy guziczek. Tak, guzik, ale ciekawe jaki guzik. Może coś jeszcze na nim będzie. On jest oczywiście obklejony, bo ta ziemia tutaj jest przepiękna, jeżeli chodzi o to wszystko, ale też fajnie te wszystkie fanty widzę wychodzą. Także to jest taki jeden mały plusik tego wszystkiego. No może być jakieś tam tak zwane cesarstwo. Coś tutaj może wyjść. Nie wiem, musiałbym go przemyć. Jak nie, to wstawiam fajne zdjęcie, bo coś tu chyba jednak jest na nim. Coś tu chyba jednak na nim wychodzi. Także bardzo fajnie. Pozytywnie to przyjmuję do wiadomości, że coś tutaj się dzieje. Dobra. O, już coś wychodzi. Dobra, do następnego, nie ma co. Tak jak mówiłem, niestety już zbliża się te Ten tak zwany zachód słońca już jest dawno, ale zobaczcie, jakie mam tutaj tereny, zobaczcie, jakie mam tutaj przeszkody, ale nieważne. Bawię się, o to chodzi w tej wszystkim. Mamy jakiś sygnał tutaj, <clears throat> prawdopodobnie będzie to jakiś kawałek ołowiu. Rozjechana kula, widzicie? Tak, to jest rozjechana kula, czyli albo tereny łowieckie, albo naprawdę była jakaś tutaj walka. Zresztą na polu obok wyszły mi trzy kuleczki muszkietowe. Kule armatnie, przepraszam. I stąd podejrzenia, że tutaj naprawdę były jakieś tematy, jakaś wojna, jakaś bitwa. Coś, nie wiem, zobaczymy. Dobra, także lecimy dalej. Kolejne coś mam w rękach. Oczywiście, nie wiem, czy już tu mi nie wypadło. A nie, jest tutaj. Zobaczcie. Chyba od dziewiąteczki, co? Jak najbardziej. Pocisk mało kalibrowy, tak? Zresztą nie wiem, nie jestem aż takim mocnym znawcą, ale wiem, że to jest na pewno od jakiejś broni tak zwanej przybocznej. Więc co? Lecimy dalej. Także kolejny sygnał. Już się ściemnia oczywiście, zobaczcie. O, teraz się poprawiło. No ale wiadomo, musi trochę, nie? Głęboki dołeczek. Dobra, lecimy dalej. Kolejny sygnalik, jak już widzicie. Jest to podkowa, ale to nie jest młoda żadna podkowa. Podkowa może mieć nawet z 300 latek, powiem wam. To nie jest jakaś taka młoda podkowa, także oczywiście wędruje do saszety, do taszki i zabieramy takie rzeczy z pola, po prostu później nie będziemy wyciągać. No, także tak to wygląda. Do następnego. Coś wspaniałego, ten klimat i ta atmosfera tutaj to jest naprawdę coś wspaniałego, zobaczcie. Ale ja mam chyba jakąś krągłość, nie? Czy nie? Nie, chyba nie, co? Albo i tak. Oj, to może być nawet ciekawe, słuchajcie. Albo to jest jakiś tam znowu zrywka od puszki. Ja to muszę ściągnąć rękawiczki tutaj, bo tutaj nic nie zrobię. To mi nawet wygląda na srebro, ale ja naprawdę nie wiem, nie chcę tutaj teraz zapeszać. Zobaczę, co to jest naprawdę. Poczekajcie chwilkę. Nie no, bym sobie sam strzelił teraz w kolano, nie? A to był jakiś zwykły Adolfinio podejrzewam. Tak, jak najbardziej, ale w każdym razie jakaś krągłość to kiedyś była, nie? Tylko tak zajechana, że masakra, nie? No ale widzicie, uroki, nie? Uroki poszukiwań, wszyscy wiemy, jak to jest, kto kopie. No i takie rzeczy też padają, nie? Także jakiś tam zajeździk. I to grubo. Dobra, lecimy dalej, jeszcze trochę pokopiemy z pół godzinki. Potęga dziwnych przedmiotów, jak to się mówi, nie? Jak myślicie, kłódka? No ja myślę, że to kłódka jest. Jak najbardziej kłódka. Fajnie biło, fajnie brzmiało, naprawdę. Ale zobaczymy, czy to jest kłódka. Kłódka, dobra. Taka kłódeczka tam z kluczykiem na kluczyk, jak zwał, jak zwał, nie? Dobra. Jakiś napis jest, abus chyba. Tak, czyli coś współczesnego. Dobra. Lecimy dalej. Taki dosyć spory dołeczek, muszę wam powiedzieć. Taki dosyć przyjemny. I co mu tutaj mamy? Ja już to widziałem, że coś większego jest. I to jest scyzoryk. Jak najbardziej. Tak, to jest właśnie scyzoryk. Oła. Muszę uważać, bo to oczywiście brudne w ziemi leżało. Także ktoś zgubił, wyrzucił. Taki dosyć widać stary, mały kordzik. Może nie kordzik. Taki bardziej podręczny, przeręczny. Do obierania jabłek przed domem. Idealne. No, także taka znajdka, ciekawostka. No dobra, i widzicie, tak się to zbiera. Oczywiście jak już jest ciemno, to wszystko się zbiera, nie? Dobra, lecimy dalej, nie ma co. Kolejny dołeczek. Mam to w ręku, ale ja tam mam wrażenie, że to będzie śmieć. Oczywiście mogę się mylić. Oczywiście, jeżeli ziemia na to pozwoli, to za chwilę będziemy wiedzieć, co to jest. Ale to niekoniecznie może być śmieć. To może być nawet całkiem coś ciekawego. Jeżeli się nie mylę, to jest od harmoszki. Tak, to jest od harmonijki, oczywiście, że tak. Czyli, tak jak mówiłem, przedmioty gospodarstwa domowego, przedmioty codziennego użytku. A tutaj mamy tym razem, jak to jest, stroik od harmonii? Może być stroik od harmonii, ja dokładnie nie wiem, ale tak mi się wydaje. No dobrze. Co, lecimy dalej, nie? Trudno sobie wyobrazić, nie? Ale już jest godzina 17:20. Jeszcze tak z 10 minut, ale oczywiście jak na lekarstwo sygnałów. Tutaj może coś będzie fajnego, zobaczymy. Może coś tutaj da. Na pewno nie w tej bryłce. Tylko podejrzewam, że w tej bryłce. O, patrzcie, mamy krągłość. No i zobaczcie. Kolejna krągłość.
Ale jakie zeżarte to wszystko, jejku, jejku. Jejku, jejku, jakie to zeżarte jest. Nie ma co. No troszeczkę lepiej jak tamten, ale to jest jakieś 5 czy tam 2 <laughs> fenole. Ale on jest opłakany stan, ale tak jak mówię wam, tych wszystkich na lekarstwo jest tych sygnałów, no ale oczywiście ja go zabieram, no bo co? Bidulek się należał tutaj, nie? No, także tak to wygląda, nic nie, niestety do rozczytania nie będzie. No i idziemy dalej jeszcze. Jeszcze chwilkę, 10 minut tak pokręcę. Robiliście już poszukiwania kiedyś w takim klimacie? Bo to jest mój pierwszy raz. To wam mogę powiedzieć, to jest mój pierwszy raz, zobaczcie. Coś niesamowitego naprawdę. Jeszcze tak zapomniałem, na końcu tego wszystkiego powiem wam jeszcze, oczywiście wstawię te wszystkie znajdki, co tam znalazłem, zdjęcie wam wstawię, ale jeszcze chciałem wam powiedzieć, dlaczego tutaj przyszłem, dlaczego tutaj wróciłem, wstawię wam też oczywiście, bo jedna fajna rzecz kiedyś mi tu wyszła, byłem też oczywiście tak późnym wieczorem zweryfikować, co tu się dzieje i wyszła mi naprawdę bardzo fajna jedna rzecz, więc dlatego postanowiłem tu wrócić i to był chyba dobry pomysł. Coś tam się kręci, także jeszcze na pewno nie odpuszczę tego pola, będę tutaj dalej chodził. Także tyle chciałem powiedzieć jeszcze. A wam wstawię, o co chodzi.
No i proszę. Pokażę wam coś. Weszłem na to pole, co chciałem wejść. I zobaczcie, co tu się zaczęło dziać. Także to jest odważnik monetarny. I to był taki lepszy sygnał na tym polu, także jest piękna sprawa, nie? Także muszę na to pole naprawdę pozwolenie dostać, bo tam może siedzieć fajną rzecz, fajne rzeczy mogą siedzieć. Także nieźle. Proszę bardzo. Piękne.
No, nie ma co. Zobaczcie. Trzeba uciekać do chaty jednak, bo to się zaczyna coraz bardziej, coraz gorzej chodzić. <laughs> Ja podsumowania, a to jest moja torba, wygląda jak zwierzak. Ja podsumowanie wam nie zrobię, tako jakiego. Tutaj są te dwie kule oczywiście. Powiem tak. Oczywiście wstawię wam coś. Zobaczcie. Mogę tak ewentualnie zrobić, nic nie będę widział. Wstawię wam zdjęcie ewentualnie, jak to wszystko wygląda. Dziękuję bardzo jeszcze raz za to, że jesteście ze mną. Jakbyśmy się już nie widzieli i nie spotkali i w tym roku oczywiście, to życzę wam szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Dużo zdrowia przede wszystkim, szczęścia, dobrych fantów. Czego jeszcze życzyć? Wszystkiego co najlepsze. Zdrowia przede wszystkim. Przede wszystkim zdrowie, bo zdrowie najważniejsze. I żeby do niczego dziwnego nie doszło w następnym roku. Do żadnego jakiegoś konfliktu, nie wiem, bo to wszystko tak idzie w taką stronę, ale to jest nie na temat. Także dziękuję wam jeszcze raz bardzo. Chętnych, nowych zapraszam do subskrypcji, do zostawienia Jakiegoś śladu po sobie, wciśnięcia dzwoneczka. I co? I dziękuję jeszcze raz Wam bardzo. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was wszystkich i do usłyszenia.